Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witam was w kolejnym odcinku Pogromców Mitów. Moi drodzy, dzisiaj również na kanał Wiki wleciał odcinek z moim udziałem, także klikajcie w kartę i w opisie, jeśli chcecie zobaczyć, co tam robiliśmy. Oprócz tego mam do was pewną prośbę. Dla tych, którzy zostaną do końca, bo na końcu będzie cała informacja na ten temat. Chodzi o małą pomoc, jeśli jesteście zainteresowani, zostańcie do końca. Teraz co? Zapraszam was na dzisiejszy odcinek Pogromców Mitów. Z tym mitem związanym z autobusem i wskoczeniem do niego to potrzebny jest już wgrany do gry model zniszczonego autobusu. Dzień dobry, witam wszystkich. No i trzeba było tak od razu, bo ja wtedy testowałem na zwykłym autobusie, którego można spotkać gdzieś w Los Santos, natomiast chodziło o wrak. I tutaj no sprawa jest dosyć prosta i w zasadzie nie wiem, dlaczego ten mit miał aż tyle lajków, bo tutaj normalnie da się wejść, więc to żadna filozofia, że wskoczyć również się da, tylko akurat teraz mi nie wyszło. No ale potwierdźmy i sprawdźmy, czy da się tak wskoczyć. Rzeczywiście, że tak. Myślałem, że chodzi o autobus taki zwykły jeżdżący gdzieś na ulicy. I tak też autor to napisał i nie doprecyzował, dlatego miałem prawo się pomylić. Natomiast tutaj ewidentnie to działa. To jest po prostu obiekt, więc dlatego działa, nie? Z obiektami zawsze da się wejść w jakąś interakcję, możemy wskoczyć do nich. Akurat tutaj ten mój skok był zbyt słaby. Autobus też stoi w trochę złym miejscu, ale da się to zrobić. Nawet w środku możemy zrobić bekę i wyskoczyć sobie przez przednią szybę, żaden problem. Także okej. Sprostujemy, chodzi o tego busa, nie o busa miejskiego pojazdu, tylko właśnie o ten wrak tutaj. Także co? Mit potwierdzony. Wszystkie opony w samochodach pękają po 26 sekundach po paleniu gumy. Dobra, moi drodzy, spawnowałem sobie kilka samochodów i sprawdźmy, czy faktycznie każdy z nich ma tak samo wytrzymałe opony. Ja sobie włączam stoper na telefonie w tym momencie. Tylko pozwólcie, że ja sam tutaj zacznę, dlatego że ciężko mi się tak wykręcić i jeszcze naciskać, albo dobra, może się uda. Uwaga, 3, 4. No i testujemy. Czy będzie faktycznie 26 sekund? Ile już mamy? 8. Dobrze widzę? Nie, 10. Dobra. 20, 1, 2, 3, 4, 5, 29 mniej więcej, ale pierwsza opona pękła faktycznie po 26 sekundach. Ej, dobre to jest. Motor zostawimy sobie na koniec, lećmy teraz z tą ciężarówką tutaj. 3, 4. Aha. Nie da się mielić ciężarówką, brawo Kaluch. Uwaga, 3, 4. I znowu. 26 sekund czekania. Tym razem zatrzymam, jak usłyszę po prostu pękniętą oponę.
3, 4. Tutaj troszkę wcześniej, minimalnie wcześniej tutaj opony pękły. No i czy to czasem nie podważyło nam werdyktu? Sprawdźmy dalej. 3, 4. Mamy już 20. Uwaga. 4, 5, 6. Tutaj ewidentnie dwie, nie, jedna opona pękła po 26 sekundach. Ta tutaj sprawa, jak widzicie, jest troszkę bardziej wytrzymała, ale coś w tym jest. Tutaj może faktycznie ta sekunda różnicy była, natomiast sprawdzę jeszcze tak z ciekawości motocykl. Z racji tego, że autorowi chciało się to sprawdzać, to ja tego mita potwierdzę. Mniej więcej 26 sekund i opony w samochodzie, moi drodzy, zaczynają pękać. Jak to będzie z motocyklem? Uwaga, raz, dwa, trzy i pyk. Czy motocykl jakoś się różni? To taki mały teścik dodatkowy. Czy też około 26 sekund musimy czekać na spalenie opony? Uwaga. Doskonale to było słychać. 26,45, dokładnie. Około 26 sekund czekamy na to, żeby stracić oponę, kiedy to po prostu palimy ją w miejscu. Mega ciekawa sprawa i co? Potwierdzamy tego mita. Gdy przejedziesz butelkę po piwie, to ona się nie zbije. Dobra, jesteśmy pod domem... O, nie mogę tu wejść. No to muszę wspomóc się modyfikacjami. Tutaj są, moi drodzy, butelki z piwa. O te butelki chodzi autorowi. Przynajmniej napisał konkretnie o butelki z piwa. Tutaj ewidentnie taką butelkę mamy. Czy ja ją sobie mogę przekopiować? Nie mogę, to jest niemożliwe. O, mogę, dobra. Troszkę z dalszej odległości musiałem. Teraz trzeba je gdzieś tutaj ułożyć. Ja myślę, że tutaj mamy taki fajny beton, na którym doskonale będzie widać, czy butelka pęka, czy nie. Rozstawiam je sobie tak po prostu. Najpierw przetestujemy, zobaczymy, czy one w ogóle wchodzą w jakąkolwiek interakcję i możemy na przykład w nie strzelić, czy jakoś zareagują. Według mnie bez problemu zareagują, ale no pytanie, czy samochód jest w stanie je zniszczyć. Według autora takiej opcji nie ma. Dobra, Franki, testuj. W takim razie jak reaguje butelka? Pęka. Całkowicie pęka. Nie ma po niej śladu, co prawda widać jakby wodę, czy nie wiem, piwo, które się wydobywa po prostu z niej, natomiast no całkowicie się niszczy. Paralizator jest w stanie ją zniszczyć? Nie, bo pewnie byście pisali mity. O, Kaluch, spróbuj paralizatorem, o nie. Się nie radzę, piesku. No i teraz pytanie, co się stanie, jeśli ja gdzieś tutaj za moment pożyczę się jakiegoś samochodu albo zespawnuję sobie, może będzie szybciej. Dobra, i przejadę po tych butelkach tutaj. Czy one w jakiś sposób zareagują? Autor powiedział, że nie ma szans. Uwaga. Nie wiem, czy to słyszeliście. I czy widzicie, co się w tym momencie dzieje? Ale autentycznie, kiedy najedziemy oponą, bo to jest też ciekawe, że zobaczcie, ta jedna butelka tutaj nie trafia na oponę i wtedy się nie niszczy, nie? Ja mogę normalnie pod nią przejechać. Natomiast kiedy ja najadę oponą na nią, no to widać, co się dzieje. Wow, sprawa mega ciekawa, bo w tym momencie obaliliśmy, moi drodzy, tego mita. Wszystkie butelki, jak widzicie, rozjechaliśmy. No ale od tego w końcu tu jesteśmy, żeby gromić mity, także według mnie sprawa jasna. Jestem trochę w szoku, ale mam też taką wewnętrzną satysfakcję, że 100 ponad osób Lajknęło tego mita, bo stwierdziło, że autor ma rację, natomiast Kaluch pogromił tego mita i jak widzicie, no w tym momencie go obalamy. Tak jest, wszystko się niszczy. Chop ma zawsze zieloną obrożę, a w misji Safari na dzielni ma brązową, pomarańczową. Nie pytajcie, co tu się przed chwilą stało, nieważne. W każdym razie sprawdźmy, jaką obrożę ma Chopper. No oczywiście, że zieloną, jednakże w pewnej misji podobno Chop ma obrożę innego koloru. Z czego to wynika? Tego nie wiem. Być może przeoczyłem jakiś wątek fabuły, ale nie kojarzę, żeby cokolwiek było z tą obrożą Chopa. Natomiast sprawdźmy faktycznie, czy w misji Safari na dzielni Chop ma inny kolor obroży. Okej, popatrzcie na to. Chopper wskoczył do środka i ewidentnie widać, że ta jego obroża ma inny kolor. Jest to taki ciemnobrązowy, nie wiem, czy tutaj będę mógł zerknąć do tyłu. O, teraz zobaczcie, jestem w trakcie misji, wleciałem tutaj map editorem, jak widzicie, Chop ma taką skórzaną brązową obrożę. To jest racja i z miłą chęcią takie mity chcę potwierdzać, także co? O, i przegrałem misję przez to. Furgonetka nie nadaje się do jazdy, niby dlaczego. Jeśli się przyjrzysz, to zauważysz, że ludzie w GTA 5 się lekko trzęsą. O lol, w tym miejscu jeszcze nie miałem wstawki z Jimmym, moi drodzy. Zazwyczaj wysiada w tym miejscu Tracy, lol. Strasznie dziwna sprawa, ale mega też ciekawa, że tutaj może również wysiąść Jimmy na tym zakręcie. No ale nie o tym teraz, moi drodzy. Sprawdzimy sobie za moment, czy pedy faktycznie lekko się trzęsą, jeśli się przyjrzymy dokładnie. Potrzebuję jakiejś białej ściany, żeby było fajnie widać po prostu. Postawimy sobie kilku gości, może innych, bo może nie każdy się trzęsie, ale kurczę, to jest takie troszkę czepianie się szczegółów. Rozumiem, że coś takiego może występować, zaraz się temu dokładnie przyjrzymy, natomiast no kurczę, wiecie jak to jest. To jest gra wideo z 2013 roku, więc no, nie wymagajmy cudów. O, padła mi kamerka, teraz już mnie nie widzicie. Niestety mam jakiś problem z akumulatorem ostatnio. No i sprawdzamy, czy pedy faktycznie się trochę trzęsą. Kurde, jak ja mam to sprawdzić? Jak oni się ruszają tutaj. Oni faktycznie w jakiś sposób się trzęsą. Nie wydaje mi się, zachowuje się dosyć naturalnie ten typo. Może po jego dłoni zaobserwujemy coś dziwnego. No ona się lekko trzęsie faktycznie. Tutaj trochę widać, że ten ruch jest taki lekko nienaturalny, jak widzicie. Nie, no trochę nogi mu faktycznie może się trzęsą. Teraz zacząłem trochę więcej tych szczegółów zauważać. Nie wiem, co wy sądzicie na ten temat. Zobaczcie, tutaj też ta ręka takie ma trochę dziwne ruchy. Nie wiem, czy tylko ja to widzę, czy chcę to widzieć. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Według mnie coś w tym może być. Na twarzy tego tak nie widać, jak po prostu tutaj. Sprawdzę, czy cokolwiek da spowolnienie czasu. Teraz według mnie się nic nie trzęsie. O, teraz się trochę trzęsie, jak widzicie, na 0,3. Faktycznie on się trochę tak dziwnie trzęsie. Wiadomo, teraz rusza dłonią, ale kiedy ta dłoń stoi w bezruchu, to faktycznie coś w tym jest. Może na stopach jeszcze. Widać to lekkie drganie, prawda? Że te stopy faktycznie drżą.
Wróćmy do zwykłego czasu. No i zobaczcie, jak to wygląda. Nie, no dobra, teraz to potwierdzamy, faktycznie. Na butach ewidentnie widać, że postać lekko drży. Mega ciekawa sprawa. Ten również, tak jest. No i co? Potwierdzamy mita. Ale tak jak mówię, nie czepiajmy się szczegółów. Fly USA, mały samochód na lotnisku do przewozu bagaży, da się stuningować. Dobra, podładowałem sobie mój sprzęt, moi drodzy. Coś mi to wszystko szwankuje, być może za moment znowu się kamerka wyłączy, pewnie nie dotrwa do końca tego mita. O! Chodzi nam o ten samochód tutaj, czy jesteśmy w stanie go w jakiś sposób stuningować? Nigdy tego nie testowałem, ale coś mam przeczucie, że to faktycznie może działać, także ja teraz, moi drodzy, muszę przeteleportować się gdzieś do Customsa najbliższego. Może niekoniecznie najbliższego, po prostu ten jest moim ulubionym customsem w grze. Uwielbiam tutaj przyjeżdżać, po prostu tuningować fury. Tego pojazdu nie można modyfikować, wow. No to jest ewidentnie wózek do przewozu, moi drodzy, bagaży, który ciągnie za sobą takie wagoniki jak te tutaj. No ale co? Nie jesteśmy w stanie tego modyfikować. Sprawdzę, czy mogę jakoś go faktycznie zboostować, na przykład przez menu tutaj. Koła, zobaczmy, sportowe. O, wywaliło mi grę, jak próbowałem go stuningować. Wniosek w tym przypadku nasuwa się sam. Wywaliło grę, komunikat w Los Santos Customs wyskoczył, że pojazdu nie da się tuningować, więc co? Ja obalam tego mita.
Moi drodzy, to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Teraz zapraszam Was na film Wiki, także zobaczcie, co tam ciekawego robiliśmy, ale jeszcze w sumie, zanim wejdziecie na film Wiki, mam do Was pewną prośbę. Otóż moja gmina bierze udział w konkursie, w którym to do wygrania jest ufundowanie placu zabaw dla dzieci. I tak sobie pomyślałem, że chciałbym im pomóc, ze względu na to, że no kurczę, mieszkam tutaj. Fajnie, jakby dzieciaki dostały plac zabaw, także jeśli możecie mi pomóc, bardzo bym Was prosił. Tutaj widzicie teraz na ekranie, co zrobić po prostu, żeby zagłosować. Możecie głosować raz dziennie, wystarczy się zarejestrować. Całą rejestrację widzicie tutaj. Potem wybieracie gmina Słoszowa, która aktualnie jest na czwartym miejscu i klikacie głosuj. W zależności od tego, ile macie lat, zaznaczacie, ile macie lat. Ja zaznaczyłem, wiadomo, że mam powyżej 18, wy możecie zaznaczyć tyle, ile macie, czyli na przykład jak masz 13, to zaznaczasz tą opcję trzecią. I mam nadzieję, że armia Team Kaluch przyczyni się do czegoś fajnego, że dzieciaki będą miały gdzie się bawić, także pokażmy moc, moi drodzy. Inicjatywa naprawdę szlachetna i liczę, że mi pomożecie. Te osoby, które dotrwały do końca i są najwierniejszymi widzami na moim kanale. Bierzemy się do roboty. Jeśli, mordo, zrobiłeś to dla mnie, napisz w komentarzu zrobione. Będę serduszkował wszystkich, którzy pomogą mi i mojej gminie w wygraniu tego konkursu. Także co? Ja wam serdecznie dziękuję za dziś. Do następnego już za 2 dni.